I ruszyły. Oj, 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 ależ tam Manitou podskoczył. A na prowadzeniu od razu Marcus Aurelius. Na drugiej pozycji Destiny, teraz na drugie miejsce raszem przesuwa się Manitou. Z przewagą Marcus Aurelius, na drugiej pozycji Manitou, na trzecim miejscu Destiny. No, z coraz większą przewagą Marcus Aurelius, ale próbuje go dogonić Manitou. Marcus Aurelius ucieka rywalom, do celownika zostało tysiąc metrów. Marcus Aurelius, peleton prowadzi Manitou. Marcus Aurelius, Manitou blisko Destiny. Na trzeciej pozycji sprytny Heniek teraz rusza do boju. Ale wciąż Marcus Aurelius. Marcus Aurelius z ogromną przewagą. Na drugie miejsce przesuwa się sprytny Heniek, trzeci Manitou, na czwartej pozycji Saif Shadat. I są na prostej finiszowej już wszyscy. pięćset metrów do celownika. Marcus Aurelius z przewagą. Marcus Aurelius. Próbuje go gonić sprytny Heniek, ale Marcus Aurelius to pół pola tutaj prowadzi. Marcus Aurelius. Marcus Aurelius ma sto pięćdziesiąt metrów do celownika i pięćdziesiąt metrów przewagi nad sprytnym Henkiem. Marcus Aurelius pod Oskarem Nowakiem dowolnie wygrywa gonitwę. Na drugiej pozycji sprytny Heniek, na trzecim miejscu Destiny.